Codzienność i życie przedsiębiorcy, który wprowadza produkty w opakowaniach na rynek, jest naprawdę pełne wyzwań. Czy może mieć spokojny sen? No, w odniesieniu do realizacji obowiązków odzysku i recyklingu odpadów opakowaniowych zdecydowanie tak. Ten, który współpracuje z Rekopolem, z nami. Powstaliśmy dokładnie dwadzieścia lat temu jako odpowiedź biznesu, przedsiębiorców świadomych, chętnych temu, by wspierać realizację nowych przepisów dotyczących ochrony środowiska tutaj w Polsce. Założyła nas grupa szesnastu przedsiębiorców. Dziś nasi akcjonariusze to dwadzieścia pięć podmiotów z całego łańcucha wartości surowców, opakowań i odpadów opakowaniowych. Mamy zatem producentów opakowań, mamy filerów, czyli tych, którzy te opakowania wypełniają swoim produktem i wprowadzają je na rynek. Mamy sieć handlową, ale mamy także firmy gospodarki odpadami i recyklerów. Dziś po pakiecie gospodarki w obiegu zamkniętym, mądrzejsi o to doświadczenia, możemy powiedzieć zatem, jesteśmy cyrkularni. Ale akcjonariusze to nie tylko podmioty, nie tylko firmy, nie tylko tonaż opakowań, które wprowadzają sami na rynek, ale przede wszystkim decyzja, którą podjęli dwadzieścia lat temu, dotycząca podmiotowości Rekopolu i bardzo ważnej zasady. Oto jako jedyna organizacja odzysku wtedy, jak i dziś, mamy funkcjonować w oparciu o zasadę non-for-profit. Akcjonariusze nie czerpią dywidendy wynikającej z funkcjonowania Rekopolu. Naszym zadaniem jest zapewnić im bezpieczny sen, ale także i setkom, a dzisiaj już tysiącom firm zobowiązanych, by realizować ich obowiązki, budując system, ogólnopolski system selektywnej zbiórki odpadów opakowaniowych. To jest zdecydowanie kolejny wyróżnik na rynku organizacji odzysku opakowań w Polsce. Wyróżnik i siła Rekopolu. Wtedy było szesnaście, dwadzieścia pięć firm, dzisiaj to są trzy tysiące firm, firm zobowiązanych, reprezentujących różne branże, producentów, importerów, wewnątrzwspólnotowych nabywców, branżę spożywcza, motoryzacyjna, farmacja. Oni wspólnie działają z Rekopolem. Są to mali przedsiębiorcy wprowadzający dosłownie kilka, kilkanaście kilogramów na rynek, ale są także ogromne firmy, koncerny, które wprowadzają produkty w swojej marce i to daje dziesiątki, ba setki tysięcy ton opakowań wprowadzonych na rynek. Mówię o tym dlatego, że ta różnorodność branż, różnorodność podmiotów, Akcjonariatów to kolejna siła Rekopolu. Współpracując przez dwadzieścia lat z tymi podmiotami, uczymy się specyfiki tych branż i dzięki tym doświadczeniom, dzięki tej wiedzy możemy doradzać innym firmom, tym, którzy produkują, tym, którzy sprzedają, ale jesteśmy także silnym głosem biznesu wobec firm będących kiedyś, może byśmy powiedzieli, po drugiej stronie, a dzisiaj powiemy cały czas w obiegu, cały czas w łańcuchu wartości. Mówimy o firmach gospodarki odpadami, mówimy o firmach, które mają status recyklera. Mówimy także o firmach będących projektantami opakowań czy producentami opakowań. To tam także jest wiedza i informacja mówiąca o tym, jakim opakowanie powinno być. Po to, by, po to, by może ktoś powiedziałby, być przyjaznym dla środowiska. My natomiast mówimy o tym, by dać drugie życie, by nadawać się do recyklingu, by być cyrkularnym. Co nas wyróżnia, to doradztwo. Doradztwo tym wszystkim podmiotom, o których powiedziałem. Od producentów opakowań, przez wprowadzających produkty w opakowaniach, do firm gospodarki odpadami i recyklerami. To razem tworzymy okrągłe stoły i doradzamy wszystkim tym podmiotom, jak zrobić, by w sposób zgodny z celami, czyli by wygrywały cele środowiskowe, jak zrobić, by mieć na uwadze także kwestie finansowe, jak zrobić, by było to przeprowadzone w sposób zrównoważony, to, co jest opakowaniem naszego produktu. A przecież to jest bardzo istotne. Tak też pojmujemy rozszerzoną odpowiedzialność producenta. Odpowiedzialność producenta za swoje opakowanie nie tylko w momencie sprzedaję, wyjeżdża to z magazynu i sprawa jest czysta i oczywista, zapominam o tym. Nie. Ta odpowiedzialność rozszerzona jest na opakowanie mojego produktu po wyjściu z magazynu sprzedaży aż do czasu zagospodarowania u recyklera. W momencie, kiedy myślimy o nowym produkcie, myślimy także o jego opakowaniu. osiemdziesiąt procent losów naszego opakowania, opakowania naszego produktu do czasów zagospodarowania decyduje się właśnie na etapie projektowania. Dlatego tak ważne jest, byśmy pamiętali o tych wszystkich kryteriach, byśmy pamiętali o tym, jakie jest nasze opakowanie już na etapie projektowania. I to też doradzamy, e, naszym przedsiębiorcom. Nasz podstawowy obowiązek, nasze podstawowe zadanie to realizacja obowiązków recyklingu i odzysków opakowań, które producenci wprowadzają na rynek.
Drugim naszym obowiązkiem to jest kwestia edukacji ekologicznej, budowanie świadomości przeciętnych Mikołajczyków, jak należy świadomie kupować, jak należy zagospodarowywać opakowanie, które staje się odpadem u źródła, w miejscu zamieszkania, w miejscu pracy, w miejscu nauki, w miejscu wypoczynku powstają miliony ton odpadów opakowaniowych. I to od nas, od Mikołajczyka zależy, czy damy temu drugie życie. I nie to tylko w obszarze powiedzenia, buzzwordu, banału. Nie, w wymiarze ekologicznym i ekonomicznym. To zawsze musi być balans między tymi dwoma wartościami. I tutaj doradzamy przedsiębiorcom. Edukacja ekologiczna, budowanie świadomości przedsiębiorców, konsumentów, firm gospodarki odpadami, to jest w naszym D N A. Nigdy nie robiliśmy jednego zasadzenia drzewa i tysięcy zdjęć. Nigdy nie robimy rozrzutu ulotek z samolotu pod koniec roku, by zrealizować nasze obowiązki. To są setki przedsięwzięć, które co roku prowadzimy wspólnie z firmami, z firmami gospodarki odpadami, z organizacjami pozarządowymi, z mediami, ze społecznościami lokalnymi, by przyszyć te przedsięwzięcia na miarę wyzwań, potrzeb i możliwości danych konkretnych społeczności lokalnych. Naszym zadaniem jest budowanie pozytywnego klimatu dla wszystkich działań, które są związane z odpowiednim tworzeniem i zagospodarowywaniem opakowań, z realizacją wiarygodną i rzetelną przepisów prawa europejskiego i przepisów prawa unijnego. Tak wiele wagi przykładamy do współpracy z różnymi związkami branżowymi, stowarzyszeniami, związkami pracodawców, ale także i z podmiotami, które w obecnych czasach na bazie zrównoważonego rozwoju podejmują działania. Cenimy sobie współpracę z United Nations Global Compact, którego jesteśmy partnerem w Polsce, partnerem programu przeciwdziałania szarej strefie w branży odpadowej. Jesteśmy współtwórcą koalicji pięciu frakcji, organiz-, organu, który, podmiotu, który ma koncentrować uwagę wszystkich podmiotów w łańcuchu wartości po to, by przeciętny Mikołajczyk nie zastanawiał się, w jaki sposób segregować odpady. Czyli by jak najwięcej segregacji było i by była ona odpowiednia właśnie ilościowo, ale i jakościowo. Jesteśmy współtwórcami Polskiego Paktu Plastikowego. Bardzo jesteśmy dumni z tych inicjatyw, bo to one, początkując te zagadnienia w tej części w ogóle Europy, sadzają wspólnie zainteresowane podmioty i poszukują rozwiązań. I nie na etapie P R-owego zagrania prezesów, tylko w obszarze bardzo efektywnej, skutecznej pracy nakierowanej na znajdowanie rozwiązań, akurat tutaj zrównoważonego tworzywa sztucznego w obiegu.
Organizacji odzysku jest kilkanaście. Zdań o nich może być kilkaset. Ciepłych słów wypowiedzianych przez pracowników pewnie kilka tysięcy. Ja mam ten zaszczyt i honor być w Rekopolu od siedemnastu lat. Współtworzyć wiele przedsięwzięć, z których jesteśmy dzisiaj dumni. Jesteśmy dumni, bo możemy je realizować w partnerstwie. W partnerstwie z przedsiębiorcami, którzy wprowadzają miliony ton opakowań na rynek. Z przedsiębiorcami, którzy je zbierają, segregują, doczyszczają i dają im drugie życie. Z mediami, z organizacjami pozarządowymi i z partnerami. Bo jak mówi siedemnasty cel zrównoważonego rozwoju, bez partnerstw nie ma szans na realizację prawa, na posunięcie spraw do przodu. Zawsze rzecznikiem wiarygodnego realizowania prawa i posuwania spraw do przodu, czynienia spraw łatwiejszymi, bardziej efektywnymi, także pod względem kosztów, był, jest i wydaje mi się, a może jestem nawet przekonany, będzie Rekopol.